Ta Pascha, która jest właśnie liturgią niebieską i ziemską, jest też Paschą, która się też wydarzyć może w Tobie. Jezus chce, żeby się wydarzyła także w Tobie. I Twoje mieszkanie, Twój dom może stać się takim wieczernikiem, Paschą Jezusa właśnie u Ciebie. Jezus u Ciebie zechce urządzić tą Paschę. Może tak właśnie się wydarzy, że też poczujesz tak namacalnie, że Twój dom stał się takim wieczernikiem. Myślę, że tutaj też jest takie zaproszenie głębsze dla nas. Gdzieś te słowa zawsze tak mi brzmią, że u Ciebie urządzam Paschę. To jest naprawdę takie zaproszenie Jezusa właśnie, żeby gdzieś w sercu być z Nim w te dni, towarzyszyć Mu i żeby dać Mu się przeprowadzić ze śmierci do życia. Tak jak właśnie z nocy do światła, z tej ciemności grzechu do światła dzieciństwa Bożego wiary, takiej czystości wiary. Jezus chce tego przejścia w nas. Dziś pyta nas właśnie, może byśmy zobaczyli też, jakiej Paschy ma u nas dokonać. Gdzieś na nasze pragnienia, z czym sobie nie radzę, co jest dla mnie takie trudne, co widzę, że jest dla mnie trwaniem w grzechu, w śmierci, co mi zabiera życie. Że może stoję jak ten Izrael przed Morzem Czerwonym, z tyłu ściga go całe wojsko egipskie i wydaje się, że nie ma ucieczki, że koniec, że potrzask. Ale wtedy fale morza rozstępują się i przechodzą suchą nogą, są uratowani. I Jezus tą Paschę też w sobie, to zabicie baranka, które też symbolizowało to oddanie grzechów, to złożenie ofiary. Jezus dokonuje tego w sobie właśnie, tej Paschy, która się dzieje w Nim i która nas uwalnia. Jezus dzisiaj chce przeżywać swoją Paschę w nas. Jezus, mówiąc, pokazuje pragnienie swojego serca. Czas mój jest bliski i u Ciebie będę obchodzić tą Paschę. Nawet jeśli Ty tego w jakiś sposób nie czujesz, jakoś tak nie potrafisz pojąć sobie, On zechce przejść swojej mocy przez Twoje życie i je przemieniać.